Cześć, witajcie, ja jestem Szylox. Yy, witam was w drugim odcinku fajnych, darmowych gier na internecie. Jest to Snajperski zespół, czyli na, po angielsku Sniper Team. No, yy. Grę tą znajdziecie na w w w kropka c d a kropka p l. Zresztą link będzie podany w opisie. No, ja tu zagram tylko jedną misję, żeby, żeby tutaj yy, nie będę przechodził całej, tak jak w poprzednim odcinku. Pokażę wam po prostu, jak grać w tą grę. Broń bazy, zatrzymując hordy wrogów. Wrogowie mogą nadejść z każdej strony, dlatego z-, twój oddział ma po każdej stronie snajpera. Przełączaj yy, ich, używając klawiszy jeden cztery. Zdejmuj wrogów i pokonuj całe oddziały, by zdobyć pieniądze i P D. Wydawaj pieniądze na nowe bronie u-, i ulepszenia. No i lewy przycisk myszy to celuj i strzelaj. Spacja przybliż, oddal. Q zmień broń. R przeładuj. jeden cztery zmień snajpera. Escape albo P pauza. M wyciszenie. X shift przybliżenie. No, w takim razie zaczynamy. Tylko nam się to załaduje. Dzień pierwszy, operacja Świat w płomieniach. Wróg atakuje nasz system obrony przeciwlotniczej. Zniszcz ich. <laughs> E, dobra. O, tutaj kogoś widziałem. Dlaczego oni go nie zabili? Dobra, kolejny headshot. Tu headshot. I chyba... O, tu kogoś jeszcze widzę. Spróbujmy teraz tak strzelić. Ach, trafiłem. Czy znowu trafię? Nie, dobra, nie będę już się tak bawił. Ach. Okej, już jestem. Pomyliłem się po prostu, zamiast spacji nacisnąłem prawy przycisk. Ale to z przyzwyczajenia. No, nowa fala. Teraz przełączamy się... Teraz przełączymy się na chyba Ghosta. O właśnie. I oni tutaj pójdą. Okej, zabiliśmy już jednego.
No świetnie. Sobie przeładować. Okej. Dzień pierwszy ukończony. Zapraszam was do grania w tą grę. Mm, naprawdę bardzo fajna gra to jest. Mi się to znaczy mi się bardzo spodobała. Mm. No to na razie ten pierwszy, pierwsza misja jest troszeczkę taka nudna, ale potem już się zaczyna dziać nieźle. Dobrze, no to ja się z wami żegnam. Ym, lajkujcie, komentujcie, <laughs> subskrybujcie mnie. No, cześć.